Czy ty robisz to, co myślę, że robisz?
A co myślisz?
Że próbujesz zabrać mój chleb.
Nic na to nie poradzę.
Znajdź sobie własny śmietnik, kolego. Ten jest mój.
Mogę jakoś pomóc?
Nie, dziękuję. Próbuję tylko wejść.
Mogę coś podpowiedzieć? Klucze.
No pewnie. <laughs> Jaki ze mnie <laughs> idiota.
Właśnie. Jaki?
Witam. Ma ksiądz minutkę?
Dla pana zawsze.
Główne wejście do kamienicy jest zamknięte. Pewnie nie ma ksiądz klucza.
Mam, ale go nie pożyczam.
Może ma ksiądz zapasowy?
Mam, ale nie powiem wam, gdzie jest.
Przepraszam.
Nie, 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 przepraszam.
Zastanawiałem się, czy nie mógłbyś mi pomóc. Nazywam się George Stobart.
Ktoś musi.
A ty jak się nazywasz?
Wielce szanowny wicehrabia Lonsdale, ale możesz do mnie mówić Lordzie Lonsdale. Albo milordzie, albo po prostu Lonsdale, albo Archie, cokolwiek ci bardziej pasuje. Hmm?
Nie masz do jedzenia nic lepszego od tego spleśniałego kawałka chleba?
Przecież to całkiem dobre, drogi chłopcze. Na pustyni jadaliśmy chleb sprzed 5 tygodni, a zupę gotowaliśmy ze skarpetek.
Brat Mark mówi, że jest gdzieś zapasowy klucz do wejścia. I pewnie nie wiesz, gdzie jest schowany.
Ach tak, klucz, wiem gdzie jest. A jak?
No więc?
Co, no więc?
Gdzie jest klucz?
Klucz? Tam, gdzie zawsze, Matołku, pod doniczką po lewej stronie drzwi. Ale nie weźmiesz go. Ten ksiądz jest pieruńsko sprytny.
Zobaczymy. O ile się nie mylę, jesteś Brytyjczykiem.
Cóż za przenikliwość, Gary. Zaiste niezwykły błysk intelektu jak na Jankesa.
Miałem znakomite wyniki ze wszystkich przedmiotów, poza gotowaniem.
Cudownie, wspaniale. Ja oczywiście nigdy nie chodziłem do szkoły, nie było takiej potrzeby. Wszystko, czego Lonsdale'owie potrzebują, dostają od razu po narodzinach.
Ej, Archie, wyglądasz na rozkojarzonego. Bla, bla, bla. Bla, bla.
Ba.
Widzę, że podoba ci się moja przyjaciółka.
Co za dziewczyna, twarz anioła i ciało wojowniczej dziewicy Walkirii.
Dobrze, że nie na odwrót. <laughs>
Przypomina mi moją żonę.
O, stało się z nią coś złego?
Monte Cassino się stało, stary druhu. Zima 43. Ja i generał Lis przeciw Kesselringowi.
Dwóch na jednego? Całkiem niezłe szanse.
Ja byłem osobą postronną. Wylądowałem w szpitalu. Nie dane mi było wrócić.
A to pech. Ciężka była ta rana?
Nie żartuj sobie. Upiłem się, uciekłem z pielęgniarką i otworzyłem bar w Palermo.
Masz serce na dłoni, Archie.
Serce na dłoni i wątrobę na śmietnik.
Ej, Niko, pomożesz mi?
Czego potrzebujesz, Georges?
Ten włóczęga sądzi, że jest wicehrabią.
Tak? <laughs> Chyba wypił o butelkę za dużo.
Myślę, że stało się to już jakieś 40 lat temu. Widzisz spleśniały chleb Archiego?
Tak, widzę.
Mogłabyś go dla mnie zdobyć?
Nie będę kradła jedzenia włóczędze. Jeśli tak bardzo go pragniesz, to sam go sobie ukradnij.
Okej, tylko pytałem. Witam, ma ksiądz minutkę?
Dla pana zawsze.
O co tak w ogóle chodzi z tym Archim?
Zbereźny staruch. Oczywiście to może być tylko przykrywka.
Dlaczego?
Może pracuje dla MI5 albo MI6 albo CIA. Na świecie jest pełno szpiegów.
Tak ksiądz sądzi?
Otwórz oczy na internet, przyjacielu. Zobaczysz, co tak naprawdę dzieje się na świecie.
Aha, to może ja jestem szpiegiem.
Nie sądzę, ale proszę spojrzeć na Archiego. Niczym pantera gotowa do skoku. 100% czujności.
Chyba raczej 100 promili.
Nigdy nie ufaj człowiekowi, który myje się raz na rok.
Ej, Niko, pomożesz mi?
Czego potrzebujesz, Georges?
Brat Mark jest bardzo przyjazny, czyż nie?
Tylko wobec ciebie, Georges. Chyba zyskałeś nowego kolegę.
No cóż, <laughs> ma się ten urok.
Aż tak bym się nie rozpędzała.
<laughs> Ostatni raz zabieram cię na wycieczkę. To się nie może udać. Witam ponownie, Archie. Masz minutkę?
Dla ciebie, Georgie, mój przyjacielu, nigdy. Znaczy się zawsze.
Co sądzisz o bracie Marku?
Raczej o bracie wariacie. On sądzi, że jestem jakimś żołnierzem sił specjalnych. Ja? Ja?
Jakoś nie bardzo pasuje.
Oczywiście, że nie. Przecież ja się nadaję na oficera.
Jak się podoba?
Przerażające. A co to?
To składany kij golfowy.
Składany? Ale po co?
Żeby zmieścił się w kieszeni.
Nie zrozum mnie źle, kolego, ale chyba powinieneś częściej wychodzić z domu.
Hej, proszę zostawić moje rośliny!
Nawet ich nie dotknąłem.
Ale od razu widać, że chce pan to zrobić.
Muszę znaleźć jakiś sposób, żeby odwrócić jego uwagę. Ej, Niko, pomożesz mi?
Czego potrzebujesz, Georges?
Spróbowałabyś oczarować Marka, żebyśmy mogli dostać się do kamienicy?
A jak mam to zrobić?
No wiesz, użyj swych niewieścich trików i zdobądź klucz do kamienicy.
Naprawdę sądzisz, że to na niego zadziała?
Bo przecież jest facetem, nie?
Świetnie, Niko. Mamy chleb.
Proszę tylko uważać na mój samochód.
Widać, że ksiądz go kocha. Co za połysk.
Nie, nie, to wyjątkowy samochód. Z mojego ulubionego filmu Z zimną krwią z Lucy Chu w roli głównej.
Super.
Zgadza się, super. W scenie, którą umieszczono tylko na specjalnym DVD, prowadziła go sama Lucy Chu.
Musi dla księdza wiele znaczyć.
Gdyby mu się cokolwiek stało, chyba bym umarł. Albo gorzej.
To tania sztuczka, ale powinna zadziałać.
O nie! Moja Lucy! Moja mała Lucy! Uciekaj! A kysz! Wynocha!
To go zajmie na jakiś czas. Oto i on. Cholera, zamknięte. Niko, wyjdę na zewnątrz i postaram się znaleźć inne wejście do mieszkania. Zostań tu i obserwuj, czy nikt się nie zbliża korytarzem.
Tak jest. Cokolwiek pan rozkaże.
Jakiś problem?
Georges, może tak dla odmiany poprosisz, zamiast rozkazywać?
Masz rację, przepraszam. Niko, co chciałabyś zrobić?
Może tu poczekam i poobserwuję korytarz?
Świetny pomysł. Zróbmy tak.
Hmm? Ej, co pan tu wyprawia?
Myję okna?
A gdzie pana wiadro?
Robię rozpoznanie.
Jeśli pan myje okna, to ja jestem dziewicą Maryją.
No cóż, jestem wierzący.
Proszę stąd odejść, zanim zadzwonię na policję. I proszę tu nie wracać!
Aha, kij marki Stobart triumfuje po raz kolejny. Tada!
Świetna robota, Georges. A teraz sprawdźmy, kim naprawdę jest.
Nie wierzę. To zdjęcie Anny Marii w stroju zakonnicy.
Ładna zakonnica.
Bardzo ładna.
No to o co chodzi?
Ta zakonnica to Anna Maria.
No co ty?
No to ja, właśnie to ja.
Ja, chodzisz z zakonnicą, Georges, z zakonnicą.
Ale kiedy ją poznałem, nie miała na sobie tego stroju.
W niektórych krajach mogliby cię za to rozstrzelać.
Może ona tak naprawdę nie jest zakonnicą, może to z balu przebierańców.
Ta, a te bandziory, które cię zaatakowały w Nowym Jorku, to 7 krasnoludków.
Już pośmiałaś się, to pogadajmy poważnie.
Przepraszam, Georges, masz rację. Stoi naprzeciwko czegoś. Co to jest?
Tu chyba jest napisane Memento Mori. Wygląda, jakby to była część murów watykańskich.
Wspaniale. Przecież one się ciągną.